Wciąż nie wiadomo, kogo Prawo i Sprawiedliwość zaprezentuje jako swojego kandydata na prezydenta. Giełda nazwisk trwa i pojawiło się na niej właśnie nowe, sensacyjne nazwisko. I o tym w dzisiejszym wideokomentarzu, ale zanim o tym, to tradycyjnie chciałbym Państwu podziękować za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że je lajkujecie, za interesujące, bardzo ciekawe dyskusje, które śledzę z uwagą pod moimi materiałami. Za to wszystko bardzo Państwu dziękuję. A jeśli chodzi o temat dzisiejszego wideokomentarza, to rzeczywiście w ostatnich dniach pojawiło się nowe, sensacyjne wręcz nazwisko, jeśli chodzi o potencjalnych kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. No bo jaki jest obecnie stan gry? Prawo i Sprawiedliwość wciąż nie zaprezentowało swojego kandydata na prezydenta, choć nieoficjalnie mówiło się, że zrobi to w okolicach jedenastego listopada, więc teoretycznie Prawo i Sprawiedliwość ma przynajmniej jeszcze kilka dni na decyzję, ale wydaje się, że raczej ten termin zostanie przesunięty, zwłaszcza gdy niedawno były premier Mateusz Morawiecki obwieścił, że Prawo i Sprawiedliwość zleciło kolejne dodatkowe badania i sondaże, które miały wyłonić tego najlepszego kandydata, tego, który daje szansę na wygranie wyborów prezydenckich. No i tutaj przede wszystkim mówi się o kilku nazwiskach. Pierwszym jest doktor Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Drugim jest profesor Przemysław Czarnek, były minister edukacji i nauki. Po trzecie, mówi się w jakimś stopniu o Mariuszu Błaszczaku. Mówi się także chociażby o Tobiaszu Bocheńskim, europośle Prawa i Sprawiedliwości, a wcześniej kandydacie Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Warszawy. Tych nazwisk jest przynajmniej kilka, ale no mówi się, że ta trójka, czwórka jest tymi, którzy mają największe szanse. No bo Jarosław Kaczyński powiedział wprost, kandydat Prawa i Sprawiedliwości musi spełniać kilka określonych cech, dlatego że to wyszło z badań. A więc jaki musi być ten wymarzony, idealny kandydat dla prezydenta zdaniem ankietowanych? Musi to być człowiek postawny, wysoki, musi to być człowiek względnie młody, człowiek, który zna języki, który ma obycie. No więc wydawać by się mogło w większości takie cechy, które są w jakimś stopniu naturalne. No ale Prawo i Sprawiedliwość bardzo mocno potraktowało te wyniki badań. No ale w ostatnim czasie pojawiło się Nowe, sensacyjne nazwisko. Doniósł o tym portal salon dwadzieścia cztery kropka p l, który wskazał, który ujawnił raczej, że na Nowogrodzkiej, czyli w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości, kierownictwo rozważa kandydaturę, uwaga, Michała Rachonia, dziennikarza Telewizji Republika, dyrektora programowego tej stacji, człowieka, który ma doskonałe relacje i kontakty w Stanach Zjednoczonych, który ma bardzo dobre relacje z republikanami. I to jest przynajmniej kilka atutów, które zdaniem Nowogrodzkiej należy wziąć pod uwagę. Po pierwsze, dlatego, że Michał Rachoń spełnia wszystkie te kryteria, o których mówiłem wcześniej, te, które wskazywali kandydaci. Po drugie, że to jest człowiek, który ma bardzo dobre kontakty w Stanach Zjednoczonych, o czym wspomniałem. No, dość powiedzieć, że jako pierwszy, jedyny dziennikarz z Polski przeprowadził rozmowę, wywiad z Donaldem Trumpem w jego wieżowcu. Jako jedyny z Polski relacjonował wybory w Stanach Zjednoczonych, wybory na prezydenta z posiadłości Donalda Trumpa, z jego wieczoru wyborczego, tam gdzie zbierała się sama wierchuszka republikanów, podczas gdy dziennikarz stacji T V N stał pod tą posiadłością i mógł w deszczu. I to są te atuty, które zdaniem Prawa i Sprawiedliwości jakby przemawiają na korzyść Michała Rachonia. Nie mówiąc o tym, że oczywiście jest bardzo popularny wśród elektoratu prawicowego. No ale są też tacy, którzy wskazują, że jednocześnie Michał Rachoń ma bardzo negatywny elektorat, że, że ma nie tyle negatywny elektorat, co ma negatywny wizerunek wśród dużej części społeczeństwa, a w niedawnym badaniu C B O S był na samym dole rankingu tych dziennikarzy politycznych, którym ufamy. Faktycznie C B O S taki ranking przeprowadził i gdzieś tam w czołówce był na przykład Konrad Piasecki z T V N-u, był też gdzieś Bogdan Rymanowski i wielu innych dziennikarzy, a na dole, na dole był dziennikarz Michał Rachoń. No ale to najnowsza, najświeższa plotka i wręcz można powiedzieć sensacyjna wiadomość, że Prawo i Sprawiedliwość rozważa Michała Rachonia jako potencjalnego kandydata na prezydenta. Sam Michał Rachoń jeszcze do tego się nie odniósł, nie skomentował tego w żaden sposób oficjalnie. No ale pytanie, czy to kandydatura rzeczywiście rozpatrywana na poważnie. No bo nie ma co ukrywać, że też te relacje między Prawem i Sprawiedliwością a Telewizją Republika nie są takie doskonałe, jak niektórzy to widzą, jak niektórzy by być może chcieli, dlatego że tam dochodzi do mniejszych i większych zgrzytów, można wręcz powiedzieć, że jest to taka szorstka przyjaźń, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość ma kilka uwag do Telewizji Republika, a przede wszystkim to, że taką, że jest niezależna, że nie może jej narzucić przekazu, nie może jej narzucić tego, co powinna pokazywać. No i mówi się w Prawie i Sprawiedliwości, że rzekomo Tomasz Sakiewicz ma ambicje polityczne, stąd też strefa wolnego słowa, którą zbudował ruch kluby Gazety Polskiej i Telewizja Republika, no są nie w smak Prawu i Sprawiedliwości, które uważa, że Tomasz Sakiewicz chciałby za dużo. No ale to taka kuchnia, to tak off the record w nawiązaniu do tej kandydatury. Faktem jest, że Prawo i Sprawiedliwość ma wyraźny problem ze wskazaniem kandydata. I tu nie chodzi o to, że cały czas go nie zaprezentowało, bo właściwie jedynym oficjalnym kandydatem do tej pory jest Sławomir Mentzen z Konfederacji i Marek Jakubiak, który się zgłosił, o którym też już mówiłem. No ale jeśli chodzi o te największe partie, to żadna z dotychczasowych, dotychczas tych największych partii swojego kandydata nie zaprezentowała. Wiemy, że Koalicja Obywatelska zrobi to siódmego grudnia na Śląsku. Nie wiemy, co zrobi Trzecia Droga, tu cały czas toczą się rozmowy, zresztą też o tym wspominałem w wideo komentarzu na temat Trzeciej Drogi, polecam go Państwu serdecznie. Lewica prawdopodobnie postawi na swojego kandydata, no i oczywiście Prawo i Sprawiedliwość na swojego, tylko biorąc pod uwagę ten proces wyłaniania tego kandydata, biorąc pod uwagę to, jak Prawo i Sprawiedliwość według tych przecieków medialnych, nieoficjalnych doniesień miota się wręcz od ściany do ściany i ta mnożą się te koncepcje, ilość tych koncepcji, ilość tych pomysłów, no wskazuje, że nie ma jasnej, określonej ścieżki, którą Prawo i Sprawiedliwość chciałoby podążać. Ale z drugiej strony to nie dziwi. Prawo i Sprawiedliwość oddało władzę po ośmiu latach. Prawo i Sprawiedliwość jest w bardzo trudnym położeniu. Prawo i Sprawiedliwość nie ma pieniędzy, bo minister finansów wstrzymał subwencję po decyzji P K W. Prawo i Sprawiedliwość wręcz wreszcie doskonale zdaje sobie sprawę, jaka jest stawka tych wyborów prezydenckich, a stawka tych wyborów prezydenckich jest oczywiście ogromna, biorąc pod uwagę dotychczasowy negatywny dorobek rządu piętnastego października, rządu Donalda Tuska, ale również chociażby słowa Grzegorza Schetyny, który mówił, że wybory prezydenckie mogą pozwolić domknąć system. No i o to chodzi, by nie domknąć tego systemu. Chodzi właśnie o to, by kandydat opozycji mógł wygrać ktokolwiek nim będzie, dlatego że w tej sytuacji, gdyby system się domknął, sami doskonale Państwo wiedzą, co by się mogło wydarzyć. No i takim najnowszym pomysłem, najnowszą koncepcją, rozważaną, choć oczywiście wcale nie jest powiedziane jak bardzo na poważnie, jest Michał Rachoń. A co Państwo na ten temat sądzą? Co Państwo sądzą na temat kandydatury Michała Rachonia jako kandydata na prezydenta z ramienia Prawa i Sprawiedliwości? Czy Państwo głosowaliby na Michała Rachonia? Zachęcam do komentarzy, zachęcam do dzielenia się opiniami, a ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Kłaniam się Państwu i do usłyszenia przy kolejnej okazji.